To jest program wojskopolskie.pl. Adam Krzykowski, dzień dobry. Dziś m.in. podglądamy ćwiczenia elitarnej 25. Brygady Kawalerii Powietrznej, ale jesteśmy także na poligonie w Wędrzynie, gdzie trwają przygotowania do dziewiątej zmiany PKW Irak. Na miejscu jest Marcin Gula. Jesteśmy także w Stanach Zjednoczonych, w Chicago. Nasz amerykański korespondent Rafał Stańczyk, bo tam też są polscy żołnierze. No to cóż, zaczynamy.
Wojskowa pomoc w walce z COVID-19. Przygotowanie 25. Brygady Kawalerii Powietrznej do misji w Kosowie. Ćwiczeń ciąg dalszy, tym razem w Wędrzynie przed wylotem do Iraku. Szlifowanie formy z żołnierzami sportowcami.
Żołnierze 25. Brygady Kawalerii Powietrznej na co dzień tu naprawiają spadochrony. Teraz postanowili włączyć się w pomoc w walce z koronawirusem, między innymi właśnie w ten sposób, szyjąc maseczki. Ale nie tylko. O tym powiemy za chwilę. Najpierw przenieśmy się do Stanów Zjednoczonych. Zobaczmy, co tam robią polscy żołnierze. A w Chicago jest Rafał Stańczyk.
Polscy żołnierze są już w Chicago i w ramach misji medycznej przypatrują się, jak z pandemią walczą ich amerykańscy koledzy. Poza tym Polacy będą też dzielili się swoim doświadczeniem, które otrzymali i zyskali dzięki misji w północnej części Włoch. A wszystko po to, by jak najlepiej poznać tego niewidzialnego przeciwnika i znaleźć jego słabe punkty.
Polscy żołnierze koronawirusa zwalczają nie tylko w kraju. Wojskowi lekarze polecieli do Stanów Zjednoczonych, gdzie pandemia zbiera największe żniwo.
Celem tej misji jest przede wszystkim zdobycie doświadczenia przez polskich lekarzy. Tak było w przypadku włoskiej misji. Doświadczenia zdobyte w Lombardii już zostały wykorzystane, jeśli chodzi o walkę z koronawirusem w Polsce.
Jako człowiek mieszkający w Stanach Zjednoczonych od wielu lat, cieszę się, że właśnie Polacy wystąpili z taką inicjatywą. Jako jedyny kraj chyba nie słyszałem, żeby ktokolwiek inny.
Stany Zjednoczone nie są jedynym krajem, gdzie wysłano polską misję medyczną. 4 lekarzy z Wojskowego Instytutu Medycznego będzie przez najbliższe dni uczestniczyć w cyklu szkoleń i spotkań z lekarzami ze Słowenii.
Będziemy tam gościć w, można powiedzieć, takim odpowiedniku Wojskowego Instytutu Medycznego, jest to Military Medical Unit Armii Słoweńskiej. Nasza delegacja odbędzie wiele spotkań, między innymi również oczywiście, bo to jest główny przedmiot naszego zainteresowania, spotkania odbędą się w laboratorium mikrobiologii, jakie Słoweńcy w swojej armii posiadają.
To Słoweńcy zabiegali o wizytę polskich lekarzy w ich kraju. To efekt naszej misji we Włoszech, która odbiła się szerokim echem w Europie.
Jestem pełen podziwu dla Polaków, którzy w tych ciężkich czasach pokazują determinację, odwagę i nadzieję.
Polska armia jest zdeterminowana do walki z koronawirusem. Każdego dnia w kraju bierze w niej udział ponad 9 tysięcy żołnierzy. Do tej pory szkolenie medyczne przeszło już 15 tysięcy żołnierzy. Kolejne 15 tysięcy jest w jego trakcie. Już w tej chwili są oni bezcenną pomocą dla cywilnej służby zdrowia. W skrajnych przypadkach mundurowi będą w stanie nie tylko wspomagać, ale na niektórych frontach walki z chorobą zastąpić cywilnych pracowników służby zdrowia. Wojsko ramię w ramię służy nie tylko z medykami.
Aktywności są bardzo różne, od wsparcia Straży Granicznej na zamkniętej granicy Rzeczypospolitej Polskiej, poprzez wsparcie policji na przykład przy patrolowaniu miejsc publicznych, czy też patrolowaniu miejsc, w których osoby przechodzą kwarantannę.
Przez ostatnie dni jednym z priorytetów polskiego wojska w walce z koronawirusem jest pomoc właśnie w takich miejscach, w domach opieki społecznej. W szeregach Wojsk Obrony Terytorialnej powołano specjalne jednostki, które pomagają pensjonariuszom i pracownikom DPS-ów.
Z dniem 20 kwietnia na mocy decyzji Ministra Obrony Narodowej powstały w Wojskach Obrony Terytorialnej Zespół Interwencji Kryzysowej, którego zadaniem jest pomoc w domach pomocy społecznej, pomocy związanej właśnie w walce z koronawirusem. Do głównych zadań takiego zespołu będzie należało pobieranie wymazów od pensjonariuszy, od personelu domów pomocy społecznej, udzielanie instruktażu, szkoleń, jak ten wirus się rozprzestrzenia, jak wygląda jego transmisja, dokonywanie triażu, czyli gdyby takiej segregacji związanej z ewentualną ewakuacją, dokonywania jeszcze samej ewakuacji.
Ewakuacja Domu Pomocy Społecznej w Kleszczowie. W akcji przeprowadzonej przez żołnierzy polskiej armii wzięli udział terytorialsi przy wsparciu 25. Brygady Kawalerii Powietrznej.
Jesteśmy po to, żeby ludziom pomagać. Jesteśmy po to, żeby bronić przede wszystkim naszego kraju, ale w sytuacjach kryzysowych jesteśmy po to, żeby pomagać naszym obywatelom.
Sytuacja w tym Domu Pomocy Społecznej była dramatyczna. Ewakuacja konieczna, bo koronawirusa potwierdzono u 4 członków personelu i u ponad 50 podopiecznych, czyli prawie u wszystkich.
Polski żołnierz został ranny w czasie pułapki zastawionej na żołnierzy w czasie wykonywania swoich zadań w Kosowie. Tak oczywiście może wyglądać codzienność, oby się nie zdarzyła, ale na wszelkie ewentualności polscy żołnierze muszą być przygotowani, dlatego tu w Leśnicy Wielkiej ćwiczą żołnierze z 25. Brygady Kawalerii Powietrznej.
To etap kilkumiesięcznych przygotowań. Żołnierze z 25. Brygady Kawalerii Powietrznej w maju rozpoczną służbę w Kosowie. Na razie przechodzą certyfikację, czyli sprawdzian umiejętności.
Scenariusz generalnie bierzemy zawsze z sytuacji, która jest aktualnie w rejonie misji. To jest dla nas podstawa i na bazie tego wybudujemy scenariusz i przygotowujemy naszych żołnierzy do tego i do tych zagrożeń, z którymi mogą się spotkać w rejonie misji.
Każdy z żołnierzy dostał zadanie, ale nikt nie wie, co wydarzy się w trakcie jego wykonywania.
Im bardziej jest realne to szkolenie, im mniej żołnierze wiedzą o tym, co tak naprawdę będzie ich czekało podczas tego szkolenia, tym bardziej się przygotowują, tym więcej przykładają uwagi do pewnych elementów wyszkolenia, czy to strzeleckiego, czy tak jak wcześniej trenowaliśmy tutaj CRC, było to widoczne, tym lepiej po prostu są przygotowani.
Niespodzianki czekały na wojskowych chemików, którzy mieli zapobiec skażeniu środowiska. Prawdziwy wycisk dostali też ci, którzy mieli zadanie z pozoru niewinne. A to już patrol w akcji.
Amazon 10, tu Ozon 12, ranny, ranny, ranny.
Im więcej potu na ćwiczeniach, tym mniej krwi w boju, więc im więcej nasi żołnierze będą tutaj ćwiczyć na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, tym lepiej będą przygotowani do teatru działań, do działań, które będą w realu wykonywać już na miejscu.
Polska misja w Kosowie ma długą historię. Zaczęła się w 1999 roku, a dziś służy na niej około 300 żołnierzy. Kawalerzyści z Tomaszowa Mazowieckiego wylatują lada dzień i to będzie już piąta zmiana wojskowych z 25. Brygady. Ale ich zadania nie kończą się na misji. Wiosna to czas bardzo intensywnych ćwiczeń w ośrodku szkoleniowym w Leśnicy Wielkiej. Tutaj żołnierze przechodzą m.in. szkolenia spadochronowe.
Wykonujemy w roku około 100 skoków. Zdarzają się sytuacje awaryjne, dlatego mamy dwa spadochrony zawsze ze sobą. Mamy spadochron główny i zapasowy. Takich sytuacji jest niewiele. Pomaga nam tunel aerodynamiczny, który mamy w ośrodku i te wszystkie nawyki w takim przypadku tej sytuacji awaryjnej szkolimy sobie, przeszkalamy się na ziemi, w tym tunelu i wtedy już nam jest łatwiej zareagować na daną sytuację. Brawura i odwaga są na ostatnim miejscu. Pierwsze i najważniejsze to jest rozsądek.
Zanim jednak żołnierz będzie mógł oddać taki skok ze śmigłowca, musi spędzić wiele godzin na takiej wieżyczce.
Uwaga, jedna minuta.
Nie ma momentu, w którym możemy przestać. Musimy cały czas podtrzymywać swoje umiejętności nabywane i zdobywać jeszcze więcej doświadczenia.
Tu skoki oddaje się na sucho, w kontrolowanych warunkach. Tym bardziej, że czasem spadochron zastępuje w akcji lina.
My jako wojska powietrzno-desantowe musimy być przygotowani do zjazdu z każdej wysokości dozwolonej i tak samo wykonując skoki ze spadochronami musimy przeciwstawiać się swoim lękom.
Strach, jak mówią żołnierze, jest ich dobrym towarzyszem. Niemile widziana jest tylko panika.
Tak szkolą się kawalerzyści z Tomaszowa Mazowieckiego, a my sprawdźmy, co dzieje się na poligonie w Wędrzynie. Tam jest Marcin Gula.
Podjęcie rannego na pokład śmigłowca to tylko część procedury MEDEVAC, a to element ćwiczeń, które odbywają się tutaj na poligonie w Wędrzynie i przygotowują polskich żołnierzy do dziewiątej zmiany PKW Irak.
Działania ratujące życie w warunkach, gdzie nie trudno życie stracić. Scenariusz ćwiczenia. Żołnierz zostaje ranny na polu walki, opiekują się nimi żołnierze przeszkoleni w udzielaniu pierwszej pomocy w najtrudniejszych sytuacjach. Na ziemi ranny jest wstępnie zaopatrywany. Równolegle zostaje zgłoszony meldunek o konieczności ewakuacji medycznej.
W czasie oczywiście, jak już tutaj dostajemy zgłoszenie, jest wykonane zabezpieczenie lądowiska przez pododdział do tego wyznaczony. My przylatujemy, ratownik wylatuje, wybiega ze śmigłowca, robi szybkie badanie urazowe, sprawdza, co już zostało wykonane przy tym pacjencie, co zostało mu podane i ewakuacja do śmigłowca. Oczywiście cały czas jest zabezpieczenie dookrężne miejsca lądowiska i oczywiście w ostatniej fazie ruszamy do placówki medycznej.
Podejmowanie rannego z pola walki jest tylko jednym z elementów dwutygodniowego szkolenia na poligonie w Wędrzynie żołnierzy z 8. Koszalińskiego Pułku Przeciwlotniczego, którzy w sierpniu polecą do Iraku jako dziewiąta zmiana polskiego kontyngentu wojskowego. Trening na poligonie to też strzelanie specjalistyczne, czyli wymagające niezwykłej precyzji, najczęściej w bardzo bliskim kontakcie z wrogiem.
Kolejnym naszym etapem będzie jeszcze szkolenie taktyczne. Będziemy mogli zaobserwować również działanie plutonu w miejscu bardzo trudnym. Mówimy tutaj o wejściach do budynku, o zabezpieczeniu budynków oraz kontrola i patrolowanie dróg.
Wiele ćwiczeń, które muszą przejść żołnierze mający służyć na zagranicznej misji, odbywa się wewnątrz budynków. Duży nacisk podczas szkolenia kładzie się też na przygotowania do patrolowania oraz konwojowania.
Szykujemy się generalnie do bardzo ważnego przedsięwzięcia, jakim jest certyfikacja narodowa. Tak jakby poziom wyszkolenia przyniósł oczekiwany skutek.
Szkolenie na Ośrodku Szkolenia Poligonowego w Wędrzynie miało na celu doskonalić działanie drużyn w ramach plutonu ochrony, który realizował będzie zadania na teatrze w Iraku.
Podczas ćwiczeń kolejnych zmian PKW istotne jest doświadczenie tych poprzednich.
W ramach szkolenia dziewiątej zmiany korzystamy z doświadczeń mentorów, którzy realizowali zadania w ramach wcześniejszych zmian PKW Irak, co bardzo poprawia jakość szkolenia i dzięki temu osiągamy cele szkoleniowe, które zakładaliśmy na ten okres szkolenia poligonowego w Wędrzynie.
Celem jest walka o bezpieczeństwo na Bliskim Wschodzie i skuteczna walka z państwem islamskim, w której ważnym elementem są polscy żołnierze w Iraku.
Główne zadania stojące przed żołnierzami polskiego kontyngentu wojskowego to szkolenie i doradztwo irackich sił bezpieczeństwa w przeciwdziałaniu w walce z tak zwanym państwem islamskim, które ma na celu stabilizację sytuacji w regionie w perspektywie długoterminowej. Ponadto żołnierze będą realizowali szkolenie irackich żołnierzy w zakresie obsługi i naprawy postsowieckiego sprzętu bojowego.
Skład 350-osobowego kontyngentu w Iraku zmienia się co pół roku, ale sam kontyngent cechuje ciągłość działania.
Tak codziennie w pocie czoła trenują kawalerzyści z 25. Brygady, a do szlifowania formy nie tylko żołnierze. Namawiają znani sportowcy w mundurach, m.in. Marcin Lewandowski, Sofia Naui i Justyna Święty-Ersetic.
Żołnierze sportowcy szlifują formę mimo epidemii. Chociaż treningi przeniosły się do domów i ogródków, niektórzy łączą nawet przyjemne z pożytecznym.
Jak widzicie, lekka siła, siekieromłot. Muszę sobie z tym poradzić do wieczora.
Od 28 kwietnia do najlepszych sportowców w mundurach dołączyć może każdy.
Już teraz zapraszam Was do akcji Wojskowa Forma Online. Ćwiczcie razem z nami.
Pół godziny wspólnego treningu z taką mistrzynią to nie lada gratka. Szeregowa Alicja Tchórz, wielokrotna medalistka Mistrzostw Polski i Europy w pływaniu, ma w zanadrzu kilka niespodzianek i podpowie, jak trenować pływanie poza basenem. Do wspólnych ćwiczeń zaprasza też kapral Marcin Lewandowski.
W czasach pandemii oczywiście nie jest łatwo podtrzymać swoją formę, dlatego fajna inicjatywa Ministerstwa Obrony Narodowej Bo rusza nowa akcja Wojskowa Forma Online, ćwicz z nami. Będzie można wykonać z nami, żołnierzami, mistrzami parę różnych fajnych treningów, podtrzymać swoją formę, także zapraszam Was do ćwiczeń, śledźcie nas i bądźcie z nami.
Pod okiem innej biegaczki szeregowej Sofii Enui poćwiczymy we wtorek, 5 maja.
Mogę Wam zagwarantować to, że będzie dużo zabawy, dużo rozmaitych ćwiczeń i nie będziecie się z nami nudzili.
Z kolei 2 dni później na trening zaprasza kapral Henryk Szost. I jak na rekordzistę Polski w maratonie przystało, zapowiada niezły wycisk.
Cześć, z tej strony Kapral Szost. Już niebawem wraz z pozostałymi żołnierzami będziemy prowadzili dla Was zajęcia, które będziecie mogli później wykorzystać w domu. Dlatego zachęcam Was do wzięcia udziału w akcji Wojskowa Forma Online.
Porady, podpowiedzi i wspólne ćwiczenia także we wtorek 12 maja.
Na wspólny trening zaprasza jeden z aniołków Matusińskiego, multimedalistka w sztafecie 4x400 metrów, Justyna Święty-Ersetic.
Cześć, tu szeregowy Justyna Święty-Ersetic. W najbliższym czasie z pozostałymi żołnierzami Wojska Polskiego będziemy dla Was prowadzili zajęcia, na których będziemy Wam starali się pokazać podstawowe, banalne ćwiczenia, które będziecie mogli wykonać później sami w domu. Dlatego zachęcam bardzo gorąco do wzięcia udziału w akcji Wojskowa Forma Online.
I to dopiero początek. A więc wkładamy dresy i zapisujemy. Profil facebookowy Ministerstwa Obrony Narodowej każdy wtorek i czwartek, godzina 10. Obecność obowiązkowa. Spocznij.
To miała być zwykła stłuczka. Okazało się, że to pułapka na polskich żołnierzy. Tu w Leśnicy Wielkiej. Czas na szybką akcję, a u nas czas na szybkie strzały.
Na początek będzie walka z żywiołem, czyli Biebrzański Park Narodowy w ogniu. I tu z pomocą nadchodzi wojsko. Operatorzy bezzałogowych statków powietrznych Fly Eye z pierwszej Podlaskiej Brygady Obrony Terytorialnej oceniają skutki pożarów oraz kierunek rozprzestrzeniania się ognia. Biebrzański Park Narodowy jest największym polskim parkiem narodowym. Zajmuje powierzchnię około 59 tysięcy hektarów. Chroni cenne obszary bagienne. Jest ostoją wielu rzadkich gatunków, zwłaszcza ptaków wodno-błotnych i łosi. Teraz robimy szybki desant do Jarosławca w województwie zachodniopomorskim. Tam żołnierze z 3. Batalionu Drogowo-Mostowego w Chełmnie zbudowali przeprawę mostową na rzece Głównica.
Most budowany przez 3. Batalion Drogowo-Mostowy wykorzystywany będzie przede wszystkim do ruchu wojsk, czyli transportu sił i środków wojska, które będą wykonywały zadania ogniowe na terenie poligonu.
Zadanie wykonane celująco. Gramy dalej. Wojskowa Orkiestra z Bydgoszczy zaprasza wszystkich na wyjątkowy koncert. W internecie pojawiło się Korona Tango w wykonaniu wojskowych. No to nie pozostaje nic jak zostać w domu i nadstawić uszu.
Koronawirus nas nie pokona, koronawirus nie zniszczy nas. Pozostań w domu, daj się przekonać, wspieraj rodzinę ten trudny czas.
Powoli lądujemy. To wszystko ze szkolenia 25. Brygady Kawalerii Powietrznej. Ale zobaczmy jeszcze, co słychać na poligonie w Wędrzynie. Tam jest Marcin Gula.
A tu w Wędrzynie właśnie zakończyła się z sukcesem operacja eskortowania VIP-a spod ostrzału. To dowód na to, że polscy żołnierze dobrze przygotowują się do dziewiątej zmiany PKW Irak, o czym w programie wojskopolskie.pl będziemy jeszcze niejednokrotnie informowali.
Przenieśmy się jeszcze na chwilę do Chicago. Tam cały czas jest Rafał Stańczyk.
To z pewnością będzie pracowity tydzień dla przedstawicieli misji medycznej w Chicago. Rozmowy z przedstawicielami szpitali, spotkania z władzami miasta oraz stanu i przede wszystkim wizyta w największym szpitalu polowym. Więcej na ten temat w kolejnym odcinku wojskopolskie.pl.
Spotykamy się za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia.